Musimy zrobić jedną bardzo nieprzewidzianą rzecz. Jak wyjeżdżałem, to w Kotlinie Jeleniogórskiej były minus cztery stopnie. Ubrałem się dość zimowo. Natomiast tutaj, w Proboszczowie, gdzie jesteśmy, jest plus jedenaście. Takie plany miałem, żeby dobiec bezpośrednio z Jeżowa na Ostrzycę. Z realizacją zawsze gorzej. I docieramy do skrzyżowania szlaków. Czerwonego, żółtego i chyba zielonego. Według mapy tak, jest to również szlak zielony. Rozpoczyna się to, co najciekawsze dla wszystkich górali niskopiennych z Kotliny Jeleniogórskiej, czyli podbiegi. Wspinaczka trochę przypomina mi wejście na Hwezdę w trakcie sztafety organizowanej przez Piotrka Hercoga. Natomiast dzisiejsza wizyta na śląskiej Fudżijamie Ostrzycy w wzniesieniu o wysokości pięćset jeden metrów nad poziomem morza. Unikalny charakter, dawny wulkan. Już od dwudziestego szóstego roku uznano za obiekt warty ochrony. Zakazano tu jakiejkolwiek działalności wydobywczej, budowania kamieniołomów. Co ciekawe, odwiedzany wcześniej przez nasz Skowron wydaje mi się równie albo nawet bardziej interesujący, a nie jest objęty żadną ochroną. Tylko w trakcie wojny uznano Ostrzycę Proboszczowicką za obiekt strategicznie ważny i wykopano tutaj linię okopów, wycięto troszeczkę drzew. Dzisiaj jest to rezerwat przyrody. No a tutaj mamy kolejne okopy. No nic, jak na Hwezdę, tak i na Ostrzycę damy radę podbiec. Piękne gołoborze bazaltowe się nam odsłania.
Natomiast najładniejsze stanowisko jest na stoku południowym, skąd ze szczytu będziemy widzieć Łysą Górę i pasmo Karkonoszy. Podejście robi się coraz bardziej strome, ale i mamy coraz ładniejsze widoki. No i dochodzimy na samą górę. Znajdujący się jeszcze w Pogórzu Kaczawskim wulkan, wygasły wulkan Ostrzyca Proboszczowicka, wyraźnie odcina się od otaczającego płaskiego terenu. Jest to trzeciorzędowy wulkan tarczowy, zbudowany ze skały podobnej do bazaltu, bazanitów. Jest ona dosyć spękana, tworzy charakterystyczne słupy. Rezerwat przyrody Ostrzyca Proboszczowicka został utworzony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Dzisiaj trochę pod słońce, ale tak. Tamto wzniesienie to będzie Okole, najwyższy szczyt w Górach Kaczawskich. Trochę na zachód Łysa Góra, z której przy dobrej pogodzie widać Ostrzycę Proboszczowicką. Na ostatnim planie Śnieżka i Czarny Grzbiet. Bazanit. Skała wulkaniczna, twarda, zastygła w trzeciorzędzie. Na sam szczyt wzniesienie około stu dziewięćdziesięciu metrów, czyli porównywalnie do wbiegnięcia na Szybowcową Górę. Także można tu sobie poćwiczyć. A my zbiegamy dalej. Ten fragment szczytowy Ostrzycy, po którym dzisiaj spacerowaliśmy, to jedynie część trzeciorzędowego rdzenia wypełniającego komin wulkanu. Górna część zbudowana z mniej opornych skał wulkanicznych już dawno zerodowała. Przypuszcza się, że pierwotnie wulkan ten mógł być o kilkaset metrów wyższy. Dzisiaj dla amatorów jazdy na rowerach górskich na zboczach Ostrzycy powstały single tracki. Przebiegniemy się kaczawskim single trackiem.
Nie tylko zwiedzanie, ale również trening. Nie ma co się lenić. Do zobaczenia następnym razem.